Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie oczywiście w SimCity i musimy troszkę rozwinąć nasz przemysł, nasze miasto. Słuchajcie, tak na wstępie zapytam was o jedną bardzo ważną rzecz, mianowicie seria z Minecrafta. Jak dobrze wiecie, seria z Minecrafta jest wyłącznie z Huśkiem, ale Husiek ma też serię solo, tak? I gdzie gra sam. I tak stwierdziłem, że kurczę, że może jednak faktycznie to też zrobię jakąś serię solo, gdzie będę sam grał w Minecrafta, bo raczej na więcej odcinków z Huśkiem nie, no nie da rady, bo to z nikim nie da rady po prostu zrobić więcej odcinków, no bo to nie jest takie proste. Brakuje czasu, ja po prostu mam gdzieś tam ograniczony czas i zwykle wygląda to w ten sposób, że e, cudem na szczęście znajdujemy ten wspólny czas i jesteśmy w stanie coś nagrać, ale tak zastanawiam się, czy może nie zrobić czegoś takiego i nie nagrywać samemu gdzieś tam powiedzmy osobnej serii e, właśnie z Minecrafta. Aczkolwiek nie sam do końca, ale z wami. Mniej więcej. Mianowicie chodzi o jakiś po prostu serwer, na którym będziemy mogli wspólnie się spotkać, pogadać, yy, pograć. No i trafi to oczywiście na YouTube. A dokładnie na ten kanał, który właśnie tutaj widzicie. Więc myślę, że to fajne rozwiązanie, ale musicie dać mi znać, co o tym sądzicie. Czy coś takiego wam się spodoba, czy też nie. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajny pomysł. Serwer teoretycznie mam już taki mniej więcej dobrany. Coś tam już mam na oku. Ale zobaczymy, zobaczymy jeszcze jak to wyjdzie. Dajcie mi przede wszystkim znać, czy, czy jesteście zainteresowani czymś takim, tak? Żeby wspólnie gdzieś tam pograć, zrobić jakąś ekipę i, i powiedzmy grać wspólnie, tak? Ewentualnie po prostu nie może nie tyle jakąś stałą ekipę, ale co jakiś czas po prostu, że na serwerze będę mógł y, pograć z innymi osobami, na przykład. Będę mógł was jakoś wesprzeć. Zawsze jakieś rozwiązanie. Dobra, okej, ale wracając do tematu, tak właśnie teraz patrzę i spoglądam, co tutaj się dzieje. Widzę, że tutaj nie dmucha. Dlaczego ta fabryka nie działa? Oj, za mało. Czego nam brakuje? Rudej. Dobra, zwiększmy wy-, wydobycie. Wydobycie zwiększymy, ale muszę przyspieszyć troszeczkę czas, bo widzę, że nie mam funduszy. A też nie dostałem żadnych tutaj przelewów, ani tym bardziej innych, nie wiadomo skąd funduszy. Unia Europejska nie rozdaje za darmo niestety w tej grze. Oj, coś mi... Oj, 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 czekajcie. Dostawy lokalne. Nie, no powinny być dostawy... Hmm, ciekawe. A tu? Wszędzie jest? A, tutaj jest właśnie. Nie chcę globalnych.
Ja chcę włączyć lokalne. I co? Okej. Lokalne to lokalne. Dobra. Dostawy lokalne. I teraz będzie troszeczkę lepiej. Jest trzydzieści. Brakowało nam rudej. Więc dorzucimy sobie jeszcze jeden szyb. Proszę bardzo. Możemy jeszcze dwa szyby nawet dać. Kto? Tak, pięknie. Zobaczmy tutaj jedną rzecz, mianowicie mapa rudej. Tu jeszcze mamy rudą. Hmm. Ciekawe. No tu jest dość dużo tej rudej. Jest mnóstwo. O, zobaczcie, bo złoża rudy. Brak aż po mnóstwo. I tu jest mnóstwo. Więc może faktycznie tutaj sobie dam jeszcze jeden e, szyb rudowy. E, I tutaj też bym dorzucił nawet, kto wie. Ale przede wszystkim w tym miejscu. Jeżeli chodzi o olej, tutaj na całej długości, tutaj też, więc prawdopodobnie będę musiał usunąć rzeczywiście te budynki, które tutaj powstały. Poz-, pozbędę się po prostu, najzwyklej pozbędę się tych wszystkich tutaj mieszkańców i zrobię tutaj też e, jakieś tam powiedzmy tereny pod przemysł. No a, te, a tych mieszkańców yy, umieścimy sobie tutaj, czyli w megawieżach. Wtedy, wtedy będę miał miejsce na K G, wtedy będę miał miejsce na e, wiele, wiele innych rzeczy. I tak będzie chyba najlepiej. Dobra, kolejne trzydzieści trzy tysiące. Zastanawiam się tylko, co by tutaj wykorzystać. Zobaczmy, co, czego tu brakuje. Teraz brakuje oleju. Ruda jest. Brakuje oleju, dobra. A, nie, działa. Słuchajcie, bo ktoś mi tutaj pisał, Paweł, sprawdź, bo tutaj chyba jeden szyb nie pracuje, ale nie. Patrzcie, pracuje, też wydobywa. Wydobywa jak najbardziej. Okej, edycja. Ten większy. Damy go może tutaj? Proszę bardzo. One są po dziesięć tysięcy, więc ja go od razu rozwinę troszeczkę bardziej. Na przykład jeszcze tutaj gdzieś mogę dać. O. Na przykład tutaj. Mogę dać jeszcze, a przyspieszmy ten czas. E, mogę jeszcze dać, czekajcie, jeszcze mogę dać ile? Sztuk pięć, tak? Raz, dwa, e, trzy, może cztery. I tu pięć, tak? Tak by było mniej więcej. O, to damy tak. Jeden. Tutaj damy sobie drugi. Trzeci. Tak? Gdzieś tutaj? Tak. Czwarty. I tutaj w razie czego będę mógł dać piąty. Jak tylko uzbieramy pieniądze, a to już chwila, sekundy. O, jest, idealnie. Maksymalnie już to rozwinę, no co tam będę się szczypać. No proszę was, nie będę się szczypać. Od razu maksymalnie rozwijam i tyle.
Od razu wydobycie ruszyło, pełną parą, pełną gębą i tak ma być. Tutaj tak samo. Przyspieszamy czas. Wydobycie rudy. Gdzieś tu będę mógł zmieścić jeszcze? O, tu będę mógł zmieścić, proszę bardzo. Okej. Także za chwilę będziemy mieli. E, czekajcie, tu będzie... To, aha, tu jeszcze sobie zwiększymy, tak? Tutaj też damy wydobycie. Ale to najpierw zbuduję mega wieżę. Żeby mi tutaj mieszkańcy nie płakali, że nie mają po prostu gdzie mieszkać. Albo że tereny są jakieś szkodliwe. To żeby nie było problemów, to będę musiał zrobić chyba faktycznie w ten sposób. Dobra, tutaj mamy wydobycie kopalnia rudy. Także tutaj sobie dorzucę. Gdzieś tu jeszcze mogę dorzucić? Tutaj teoretycznie mogę dorzucić. Jakieś wydobycie też będzie. Tu też jakieś wydobycie by było. Ale już niewielkie, to już lepiej tutaj jeszcze dać jeden. Akurat jeszcze jeden mogę wrzucić. Ok, no to super. Zobaczmy jeszcze tutaj. E, mamy kopalnię węgla. Magazyn zapełniony. A tu? Też praktycznie. Wow. Widzieliście? To jest niesamowite. zero procent nadwyżki. U. Potrzeba? Ok, czyli mm, mamy za mało prądu. Czyli musimy troszkę rozbudować faktycznie naszą elektrownię. Zobaczmy. Damy sobie znak. Albo nie, znak może za chwilę. Znak może poczekać. Co my tu mamy? siedemdziesiąt pięć megawatów, siedemdziesiąt pięć i siedemdziesiąt pięć. Po dwadzieścia, piętnaście i pięć tysięcy. cztery przecinek trzy tony, osiem sześć i pięć osiem. Czyli tak naprawdę brudny generator węglowy jest y, najbardziej wydajny. Mała, małe zużycie węgla i dość dużo, y, szyb, duża szybkość produkcji, ale bardzo zanieczyszcza powietrze. Ale co mnie to obchodzi w sumie? Powietrze i tak leci w tamtą stronę, a tu jest przy samej granicy, więc właściwie nic się nie stanie. Jeżeli dam ten zwykły, beznadziejny, ordynarny komin, to nikt mi nic nie zrobi. No, proszę bardzo. No pewnie, że tak. Teraz mamy nadwyżkę. Nadwyżkę prądu. E, dorzucimy sobie znak może, a chociaż nie, znak jest niepotrzebny, no, ale zostawmy na razie to. Zostawmy ten znak w spokoju. Okej. Jak tam dalej? Woda. Z wodą. Skupujemy od wszystkich. No ale zobaczcie, potrzeba czterystu dziewięciu, mamy siedemnaście. Więc my tą wodę może rzeczywiście zaczniemy już sobie skupywać. Znaczy inaczej, produkować sami. Bo przyjdzie taki moment, że będzie trzeba postawić megawieżę. A megawieże są niestety bardzo... E, bardzo wymagające.
I później zacznie, zaczną się problemy. Skąd brać wodę? Skąd brać to? Tamto? Ja muszę zobaczyć jeszcze, gdzie jest ta ruda i gdzie jest olej. To jest przy drodze. Ruda też przy, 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 przy drodze. Okej, dobra. Czyli tak, tutaj jest... No właśnie, tu nie mogę nic postawić. No chyba, że... Hmm. Damy tutaj gdzieś. Może damy tutaj albo tutaj. Czekajcie, muszę, muszę coś zrobić. Kurczę, no to jest bardzo problematyczne teraz. Teoretycznie w regionie jeszcze mam tutaj miejsce. Znaczy, jeszcze mogę skupywać. No właśnie. Dobra, czekajcie, zróbmy może tak. Dom burmistrza nie jest potrzebny. Ścieki. O rany, ścieki. Dobra, wysyłam ścieki. Okej, przepustowość jest za mała. Tutaj musiałem dać oczyszczalnię ścieków. Goddammit. Poczekajmy chwilę jeszcze. Zanim zacznę wyburzać tu mieszkańców, to zrobię sobie mega wieżę. Zobaczmy, czy potrzebujemy miejsc pracy, czy potrzebujemy mieszkańców. Wakaty. trzy tysiące wakatów. Czyli brakuje pra- pracowników. Ewidentnie brakuje pracowników. trzy i pół tysiąca y, osób mogłoby jeszcze pracować. Ok, mamy sto dwadzieścia sześć tysięcy, czyli, słuchajcie, możemy zdawać mega wieżę. Poziom apartamentów pierwszy. Zacznijmy od końca tutaj. Ale czekaj, aha, właśnie, nie, wiecie co, może nie od końca. Gdzie tutaj jeszcze muszę zerknąć na jedną rzecz. Muszę zobaczyć sobie tutaj jeszcze raz rudą. Tu jest ruda, o właśnie. I olej tutaj, czyli tutaj moglibyśmy dać właśnie mega wieżę. O! Idealnie. A tutaj możemy dać jeszcze na przykład jakieś tam fabryki. Tak, żeby nie mieszać za bardzo. E, czekajcie, bo skąd wziąłem tyle kasy? Ktoś mi chyba wysłał, coś tak czuję. Nie zdążyłem zwrócić uwagi. Nie widzę. No dobra, mieszam z tym. Okej, czy mogę dać jeszcze drugą mega wieżę? Nie wiem skąd. Jakim cudem. Dobra, miesza z tym. Damy mega wieżę tutaj. To będzie druga mega wieża. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Musimy patrzeć na wakaty. Jak to wygląda. Wody. Cały czas za mało wody. Weźmy... Aha, to są, przepraszam, to są ścieki. Oczyszczalnia ścieków. Dobra, słuchajcie, usuwamy w takim razie tutaj to. Usuwamy jedną rurę odpływową, drugą rurę odpływową. Damy sobie po prostu normalną oczyszczalnię.
O, proszę bardzo. Już jesteśmy na plusie. Teraz przydałaby się woda. Pompownia wody, czterdzieści cztery tysiące. Dość drogo, nie ukrywam, no ale cóż poradzić, musimy gdzieś to zainwestować. E, czekajcie, tak? Tak, zrobimy tak. Tutaj wrzucimy. Jest? Jest, są pieniądze, są pieniądze. Ile teraz to by nam dawało? Jesteśmy na plusie? Tak, jesteśmy na plusie. Okej. Tu już są mieszkańcy. Zobaczmy, dwa tysiące wakatów jeszcze zostało. Tam było trzy tysiące sześćset. To jest w porządku. Park lub handlowy. Okej. Faktycznie nie mamy tutaj poziomów handlowych żadnych. Żadnych budynków handlowych nie zbudowałem. Stąd możemy dać budynek, właściwie poziom handlowy jak najbardziej. Może się przydać. Z pewnością zadowoli wielu, wielu mieszkańców. Także poziom handlowy, proszę bardzo. Zobaczmy, jak tutaj pracują nasze fabryki. A fabryki pracują wszystkiego pod dostatkiem. Przynajmniej na razie, przynajmniej na razie. Tą kopalnię rudy moglibyśmy troszkę rozwinąć. Możemy ulepszyć nasz, o proszę bardzo, ratusz. I to dwa razy nawet. Okej. Co tutaj jest? Park lub handlowy. Dobra. Dorzućmy im tu jeszcze park, poziom handlowy jeden. Okej. Zobaczymy, jak to będzie, będzie ich zadowalało, czy, czy też nie. Czy będą nasi mieszkańcy zadowoleni? Miejmy nadzieję, że tak. W końcu tak bardzo się staramy. Okej, dobra, tutaj jest park handlowy. Okej. Park handlowy, tak? Poziom handlowy. E, zobaczmy z mieszkańcami, jak to wygląda sytuacja. Czyli brakuje mieszkańców. Możemy dać jeszcze jeden poziom dla mieszkańców. Poziom apartamentów pierwszy, proszę bardzo. Patrzcie, dwadzieścia tysięcy na godzinę już zarabiam. To się nazywa zysk. dwa tysiące sześćset. Będę musiał dać więcej. Więcej tych poziomów, poziom, poziomów apartamentów. Bo tak naprawdę tutaj wszystko wyburzę. Także stracę tam powiedzmy z pewnością z kilka tysięcy mieszkańców. Stąd mi tutaj parę tysięcy może uciec. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o tych mieszkańców, musimy znaleźć im lokum właśnie w megawieżach. Czy musimy budować w górę. Bo jeżeli chodzi o fabryki, jeżeli chodzi o omegę, niestety w górę nie możemy budować. To nie ta gra, nie te możliwości niestety. Okej, brakuje nam tutaj straż pożarna, tak? Działa wolno. No nic na to nie poradzę, obawiam się.
Tutaj coś jest, zobaczmy. Edytuj. Dorzućmy jeszcze jeden wóz strażacki, może coś to da. A nawet wiecie co, dajmy więcej, bo mamy pieniądze, więc możemy to wykorzystać. Okej. Służba zdrowia. Tu jest klinika, także może to jakoś rozwiniemy, zaraz zobaczymy. Okej. O, maksymalna ilość pacjentów. Dobra, to dajmy dodatkowe skrzydło. Sal dla pacjentów. Nawet dwa, trzy. Więcej nie zmieszczę. To teraz tylko karetki pogotowia mogę jeszcze dorzucić. Okej. Jest maksimum. Mhm. O, proszę bardzo, właśnie mogę wybudować posiadłość i to burmistrza. Ale z tym się na razie będę wstrzymywał. Zobaczymy na mieszkańców jeszcze. Średnio zamożnych też będę potrzebować. God damn it. Okej. Tu mamy tak, okej, czyli potrzebuję tutaj w tym wypadku poziom apartamentów. Poziom drugi też się przyda. Poziom apartamentów, ok, dwadzieścia cztery tysiące.
I don't wanna go to sleep.
Jak się ładnie buduje. No to mega wierzę, to faktycznie. To ktoś mi też pisał, że, że odczuwa, że to są jakby kody. Ja też to odczuwam, że, że jednak tutaj budowanie w górę to jest, kurczę, bardzo łatwe, duże ułatwienie. I, i, i miasta bardzo szybko się rozwijają wtedy. No ale cóż poradzić, takie coś jest i no cóż. Skoro ktoś to zrobił, to zrobił to umyślnie, więc możemy z tego skorzystać. Tym bardziej, że trzeba zapłacić za ten dodatek, no to trudno, żeby nie korzystać z dodatki, za dodatek, który się zapłaciło. To już było totalnie dziwne. Okej. Dobra, tu mamy jeszcze wydobycie zwiększyć. dwa, cztery, trzy, sto osiemnaście. Jest maksymalnie, jest maksymalnie.
These things just never
Magazyn zapełniony. Żartujecie. Tutaj też.
My foolish heart is never
Za szybko to idzie, stanowczo za szybko. Dobra, węgiel. Nie ma. Sprzedajemy na bieżąco i bardzo dobrze. No tak pozostałe rzeczy jeszcze tam gdzieś zalegają. Okej. Szkolnictwo. O, kurczę, nie, nie powiedzieliście. A nie, jest, dodam już. No i bardzo dobrze. Gdzieś tu jakieś szkolnictwo pojawiło się. Aha, tutaj. I sale szkolne są przepełnione, więc musimy rozwinąć sale szkolne jeszcze. Proszę bardzo. O.
Dobra. Okej. Teraz już nie powinno być problemu tutaj z szkolnictwem. To jest mniejszy budynek. A właśnie, zobaczmy tutaj jeszcze. Więcej mieszkańców. Okej, zgadzam się. Proszę bardzo. Średnio zamożnych też. Średnio zamożni już są. Dorzucimy jeszcze jedno piętro. Okej, wygląda, że wszystko już działa. I funkcjonuje tak powinno. Prawie że. Dobra, słuchajcie, co nam zostało? To nam zostało, żeby e, oczywiście rozbudować te megawieże. Nie wiem, czy będę dawał więcej megawież. Teoretycznie jeszcze mi się tutaj zmieści z jedna. E, także może jeszcze jedną megawieżę faktycznie zbuduję. Będą trzy megawieże. Tutaj zbuduję sobie miejsce, właściwie to, co tutaj się znajduje, czyli te budynki mieszkalne, wszystko zostanie wyburzone. I postawię tutaj po prostu budynki przemysłowe. I to jest, wydaje mi się, fajne rozwiązanie. Miasto będzie stricte przemysłowe i zobaczymy, ile będzie zarabiało. Na chwilę, na chwilę obecną zarabiam dwadzieścia jeden tysięcy sto dwadzieścia osiem simlonów na godzinę, czyli co jest nawet e, ciekawym wynikiem. Chociaż nie jest to mój rekord. Rekord e, to było chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy na godzinę. Zdarzało się, mniejsza z tym. Już dokładnie niestety nie pamiętam. Dobra, to tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, pa pa!